Cześć, cześć, cześć! Dzisiaj mam dla Was recenzję książki pani Karoliny Wilczyńskiej Cud na zamówienie. Oczywiście jest to jedna ze świątecznych książek od wydawnictwa Skarpa Warszawska, która miała premierę jedenastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No jest przepiękna. Słuchajcie, najpierw mam dla Was cytaty. Dzisiaj na pewno będzie film o Kevinie i mnóstwo komedii romantycznych ze śniegiem, Mikołajem i choinką. Skrzywił się. Nie wiem, jak ludzie mogą to wciąż oglądać. Mnie na samą myśl robi się niedobrze. I jeszcze jeden. Kiedy przyjadę i stół jest już nakryty, choinka ubrana, a pod nią prezenty, to mogę poczuć się jak dziecko, które nie ma jeszcze obowiązków, tylko przyjemności. Takie Boże Narodzenie lubię najbardziej. Słuchajcie, w tej książce autorka splotła życie kilku osób. Pokazała, z jakimi problemami się zmagają i jak starają się żyć dobrze, żyć dobrze, tylko no, może nie zawsze im to wychodzi. Nie każdy cieszy się tutaj na Boże Narodzenie. Są też osoby, które najchętniej przespałyby cały dzień i obudziły się już po. Widzimy, jakie są nieszczęśliwe. Mamy zarys ich problemów, ale na konkrety musicie poczekać, bowiem autorka lubi, bardzo lubi budować tutaj napięcie. Jest tutaj ktoś, kto nie potrafi dogadać się z matką i nie zamierza spędzać z nią świąt. Nie jest w stanie jej czegoś wybaczyć, ale widać, jak oboje naprawdę mocno cierpią z tego powodu. Jest tutaj ktoś, kto stracił najbliższe osoby i stara się zrobić wszystko, żeby nie uczestniczyć też w przygotowaniach świątecznych. Tak bardzo pragnie ponownie czuć się jak małe dziecko. To osoba o dobrym sercu i nieraz się o tym przekonamy. Jest tu jeszcze ktoś, kogo młodzieńcze lata no już dawno przeszły. My znamy ból tej osoby, chociaż tak naprawdę nie chce być wylewna, to jednak coś jej tutaj utrudnia. Jedni myślą tutaj o innych i nawet jeżeli widzą kogoś obcego, kto na przykład ktoś może ustawił ich tutaj na ich drodze, to chociażby nawet nie chcieli zmieniać swoich planów, to jednak i tak proponują im coś miłego, żeby po prostu nie pozostali sami. To większość z nich uważa, że w święta nikt nie powinien być sam. Lecz jest jeszcze ta druga połowa. No i tam klimat jest troszkę przykry i smutny. To tam potrafią paść niecenzuralne słowa i nerwy na wszystkich z totalną ślepotą, że oni w ogóle w czymś zawinili. No nie, oni są zawsze winni. Nie chcę wam też tak dokładnie tego opowiadać, gdyż no, hmm, powiem wam, że uważam, żeby każdy sam pozwolił sobie poznać te osobistości. Borykają się bowiem z problemami, które i nas mogą dotyczyć. Warto też, żeby samemu zauważyć i może przeżyć zmianę, która w nas znajdzie właśnie podczas czytania tej książki.
Wiecie, pozycje świąteczne bowiem powinno się czytać nie wtedy, kiedy y, nadchodzą święta Bożego Narodzenia, ale może wtedy, kiedy czujemy się samotni. Pamiętajcie, że samotność można również odczuwać, będąc w związku. Przed Wami przepiękna opowieść, która nieraz wzruszy i otworzy nawet nasze rany, żeby właśnie po jej skończeniu mogły się zabliźnić. Każdą opowieść przekazuje nam tutaj narrator, ale innym drukiem mamy też zaznaczone ich prywatne myśli, które chcą nam przekazać. Ich historie przeplatają się tutaj ze sobą, żeby właśnie razem się później połączyć. My naprawdę czytamy książkę mega zachłannie i z niecierpliwością przygotowujemy się na wydarzenia, które w większym stopniu, w większym stopniu nas naprawdę zaskakują. Teraz już przynajmniej wiem, skąd się wzięła ta fioletowa okładka. No i piesek na zdjęciu. Bardzo, bardzo Wam książkę polecam, zwłaszcza żeby przeczytać ją przed Bożym Narodzeniem, nie tylko po. Zastanówcie się, dlaczego niektórzy pragną spędzić je z kimś, dlaczego niektórzy potrzebują tej obecności drugiej osoby, a dlaczego niektórzy nienawidzą świąt. Oni nie nienawidzą świąt, tylko czasu, w którym doszło do pewnych zdarzeń. Ale żeby się dowiedzieć jakich, to już musicie sami się o tym dowiedzieć. Przekonajcie się, czytając tę książkę. Mega, mega uwielbiam takie pozycje. Właśnie zwłaszcza, kiedy jeszcze nie nadchodzi listopad, bo wtedy jest miesiąc smutny, a ja czytam je wtedy, kiedy potrzebuję pocieszenia. A że akurat mam taki czas, że mam troszeczkę smutniejszy, to po prostu takie książki są dla mnie balsamem na zranione serce i, i jakiekolwiek teraz do mnie przychodzą, czytam je po prostu w pierwszej kolejności. Wiecie, to życie czasami ustawia na nas na drodze raz postacie, raz książki, więc dlaczego by z tego nie skorzystać? <laughs> Polecam Wam, bo naprawdę mądra pozycja do przemyślenia. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.